Tak.
To jest M M A Rocks, ze mną Denis Labryga po pięknie wygranej walce z Konradem Karwatem.
Witam serdecznie, Labryga Denis z tej strony. Tak jak mówisz, no piękna wygrana. No i co? Dalej do celu.
Denis, czy zrealizowałeś swój plan na tę walkę?
Słuchaj, zanim zaczniemy rozmawiać, zanim wrócimy do twojego pytania, chciałbym podziękować sponsorom i partnerom rozwoju za to, że po prostu mogę się rozwijać w tym i, i, i dofinansowują, pomagają, karmią, także naprawdę dzięki nim się rozwijam. <clears throat> Przede wszystkim S F D, <clears throat> Nitro Cars, K M T Montage, Multistal Natalia Dolczewska, Free Home Nieruchomości, Antrans, Form Color, Sobota, Felgum, Solmotion, Bunio Restaurant i Padres Illegal Night. <clears throat> Dziękuję wam, słuchajcie, dzięki wam możemy więcej. <clears throat>
Tak więc, czy zrealizowałeś swój plan?
Tak, jak najbardziej. Wracając do twojego pytania, no zrealizowałem swój plan, swój plan w stu procentach, no słuchaj, em, słuchałem się narożnika przede wszystkim, mieliśmy założenia, zrealizowaliśmy je, także, także jest dobrze.
Szybka dynamika, piękna walka. Czy Konrad cię czymś zaskoczył?
Em, wiesz co, <clears throat> zaskoczył mnie, że, no czym on mnie mógł za-, zaskoczyć? Na pewno tymi rzucanymi cepami. No nie spodziewałem się, że aż tak będzie szedł i nacierał do przodu. Myślałem, że będzie bardziej skupiony na tych nogach. E, też byłem czujny, żeby, żeby wybrony robić po prostu po tym, jak on będzie wchodził, no ale pchał się całymi, dzięki temu po prostu zrywałem ten klincz i robiłem swoją robotę, nie?
Czyli jednak bardziej starałeś się bronić niż schodzić do parteru.
Tak, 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 no wiadomo, wiesz co, no nie chciałem, nie, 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 ja specjalizuję się w stójce, chciałem to w, w stójce zrobić, ale już jak poczułem krew, no to poszedłem za ciosem i dokończyłem to w parterze, nie?
Z swojej strony to była świetna walka, bardzo dziękuję ci za wywiad.
Dziękuję ci bardzo, trzymajcie się, hej.